Wielce czcigodni i drodzy bracia w kapłaństwie, z księdzem kanonikiem proboszczem i księdzem kanonikiem dziekanem, wielebne siostry zakonne, drodzy siostry i bracia. Obchodzona dzisiaj uroczystość Wniebowstąpienia Pańskiego jest dopełnieniem tego, co określamy jako Pascha, jako przejście z tego świata do Ojca Jezusa Chrystusa. Przejście szczególne przez cierpienie, mękę, śmierć, zmartwychwstanie. Wniebowstąpienie jest ostatnim etapem tej Paschy. Zaczęła się ona w Wieczerniku i to w sytuacji bardzo dramatycznej. Po ustanowieniu Najświętszego Sakramentu, kiedy Chrystus mówił apostołom o swoim wydanym na śmierć ciele i swojej przelanej krwi, kiedy już Judasz opuścił święte zgromadzenie i udał się, jak pisze święty Jan, swoją drogą, wchodząc w ciemność nocy. W całym tym dramatycznym momencie Chrystus mówi do apostołów: niech się nie trwoży wasze serce. Wierzycie w Boga i we mnie wierzcie. W domu Ojca mego jest mieszkań wiele. Gdyby tak nie było, to bym wam to powiedział. Idę przygotować wam miejsce. A gdy odejdę i przygotuję wam miejsce, przyjdę powtórnie i zabiorę was do siebie, abyście i wy byli tam, gdzie ja jestem. Znacie drogę, dokąd ja idę.
Odezwał się do niego Tomasz. Panie, nie wiemy, dokąd idziesz. Jakże więc możemy znać drogę? Odpowiedział mu Jezus: Ja jestem drogą i prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przeze mnie. W wieczerniku zaczęła się ta droga do Ojca. I apostołowie byli jej osobistymi świadkami, świadkami Chrystusowego cierpienia, męki, śmierci, pustego grobu. I jak słyszeliśmy w dzisiejszych czytaniach, czy to z Ewangelii Świętego Łukasza, czy z Dziejów Apostolskich, byli także świadkami Chrystusowego wniebowstąpienia. A jednocześnie Chrystus wyraźnie nakreślił sens tej drogi, tej Paschy, tego swego szczególnego zdążania do Ojca. Sensem jest zwycięstwo przez zmartwychwstanie nad śmiercią, grzechem i szatanem. Zwycięstwo, które ludziom daje udział w dzieciństwie Bożym przez odpuszczenie grzechów. I stąd ta perspektywa przyszłości, którą wtedy Chrystus nakreślił swoim uczniom. Perspektywa najpierw krótsza, odnosząca się do kilkudziesięciu zaledwie dni, do zesłania Ducha Świętego. Ześlę wam i na was obietnicę mojego Ojca. I dlatego pozostańcie w mieście, aż będziecie przyobleczeni mocą z wysoka. To w Ewangelii Świętego Łukasza. A w Dziejach Apostolskich jest mowa o tym, że Jan Chrzciciel chrzcił wodą, ale wy wkrótce zostaniecie ochrzczeni Duchem Świętym.
Więc macie zostać w Jeruzalem jeszcze przez jakiś czas. Macie trwać na modlitwie. I wiemy, że tak było. Apostołowie zebrani w wieczerniku wraz z Matką Najświętszą modlili się o to, aby spełniła się obietnica Chrystusa, by Chrystus, który wstąpiwszy do nieba, zasiadł po prawicy Ojca, od Ojca zesłał na nich wszystkich Ducha Świętego, by byli obleczeni Jego mocą, by przestali się bać, by z głębią i pewnością wiary głosili wszystkim, co znaczy ta zwycięska Pascha Chrystusa, to ten Jego powrót do Ojca. Ale Chrystus nakreślił także tę ostateczną perspektywę przyszłości. To, do czego zmierzamy wszyscy, wszyscy, którzy uwierzyli w Chrystusa, w Jego paruzję, w to, że przyjdzie ponownie do nas. I właśnie tę prawdę, że mamy czekać na Chrystusa, na Jego zwycięski, triumfalny powrót w czasach ostatecznych. O tym pisał, jak słyszeliśmy przed chwilą, autor listu do Hebrajczyków. Chrystus raz jeden był ofiarowany dla zgładzenia grzechów wielu. Drugi raz ukaże się nie w związku z grzechem, ale dla zbawienia tych, którzy Go oczekują. Mamy więc, bracia, pewność, iż wejdziemy do miejsca świętego przez krew Jezusa. Bo ta krew Chrystusa przelana na krzyżu, ofiara złożona Ojcu za grzechy całego świata sprawiła, że jesteśmy dziećmi Bożymi. I odzyskując tę godność Bożego dziecka, ciesząc się czystym sumieniem, mamy pewność wynikającą z wiary. Przyjdzie kiedyś Chrystus, wyjdzie nam na spotkanie, postawi po swojej prawej stronie, wprowadzi do domu swego Ojca, bogatego w miłosierdzie.
I to jest istotą chrześcijańskiej nadziei. Nadzieja bowiem dotyczy pewnego dobra, które jest przed nami. My tego dobra oczekujemy. Jesteśmy przekonani, że kiedyś stanie się naszym udziałem. Chrześcijańska nadzieja każe nam wybiegać do rzeczy ostatecznych. Żyjemy na co dzień różnymi nadziejami. Na początku dzisiejszej uroczystości wasz czcigodny ksiądz proboszcz mówił o nadziejach związanych z życiem waszej parafii, z kolejnymi etapami upiększania waszej parafialnej świątyni, nadziejami, że będą oka kolejne okazje, by Bogu dziękować za to, co udało się już tutaj uczynić. To te parafialne nadzieje i jego osobiste. Ale przecież każdy z nas ma swoje nadzieje, swoje oczekiwania dotyczące tej bardzo bliskiej, ale też i bardziej odległej przyszłości. Mniejsze i większe nadzieje, mniejsze i większe oczekiwania, ale jak pisał Ojciec Święty Benedykt XVI w swojej encyklice Spe Salvi, Zbawieni przez nadzieję z 2007 roku, te wszystkie nasze nadzieje dotyczące teraźniejszości, naszego życia, ostateczny swój sens, swój fundament znajdują w tej nadziei, jaką jest życie wieczne. Tej nadziei, która zaczęła się w życiu każdej i każdego z nas w chwili przyjęcia Chrztu Świętego. Bo tam zostaliśmy wszczepieni w Chrystusową śmierć. Razem z Chrystusem umarliśmy bowiem dla grzechu i razem z Chrystusem powstajemy do nowego życia. A to nowe życie z Chrystusem w wierze, nadziei i miłości Znajdzie swój, i to jest przedmiot naszej chrześcijańskiej nadziei, znajdzie swoje ostateczne uwieńczenie w tym, że Chrystus wprowadzi nas w szczęście bez końca, w uczestnictwo w Jego chwale. Nasza droga razem z Nim i wytyczona przez Niego zaczęła się z chwilą chrztu, zakończy się w momencie, kiedy przyzna się do nas przed Ojcem. A przyzna się do nas przed Ojcem jako do swoich uczniów, jeżeli w naszym codziennym życiu będziemy umieli się do Niego przyznawać. Jeżeli będziemy mówili tak, jestem chrześcijaninem, ja wierzę w Niego, Zbawiciela świata i Odkupiciela człowieka. Ja chcę iść tą drogą, którą On nam wyznaczył, bo to jest prawdziwa droga. Prawdziwa, bo prowadząca do pełni życia. Do tego życia, w którym już nie będzie żadnej łzy, żadnego cierpienia czy śmierci, gdzie będzie wieczysta radość, tak cudownie, tak symbolicznie jednocześnie przedstawiona w ostatniej księdze Nowego Testamentu, czyli w Apokalipsie świętego Jana. I stąd jakże znamienne są te słowa, które skierowali do apostołów na Górze Oliwnej owi dwaj mężowie w białych szatach, zwracając się do apostołów ciągle wpatrzonych w niebo, do którego wstąpił Chrystus. Mężowie z Galilei, dlaczego stoicie i wpatrujecie się w niebo? Dlaczego jesteście jakby skamieniali? Macie iść za Chrystusem. On wstąpił już do nieba. On pokazał drogę, którą wy także macie dążyć każdego dnia, głosząc wszystkim prawdę o zbawieniu przez Niego dokonanym.
I stąd, jak słyszeliśmy, autor listu do Hebrajczyków pisze: On, Chrystus, zapoczątkował nam drogę nową i żywą. Przez zasłonę, to jest przez swoje ciało. Nowa, żywa droga prowadząca do pełni życia. I stąd te wspaniałe słowa, drodzy siostry, bracia, którymi Ojciec Święty Benedykt XVI zaczyna swoją wspomnianą już przeze mnie encyklikę Spe Salvi. Spe salvi facti sumus. W nadziei już jesteśmy zbawieni. Tak mówi święty Paweł Rzymianom, ale także i nam. Odkupienie, zbawienie zgodnie z wiarą chrześcijańską nie jest jedynie zwyczajnym wydarzeniem. Odkupienie zostało nam ofiarowane w tym sensie, że została nam dana nadzieja, nadzieja niezawodna, mocą której możemy stawić czoło naszej teraźniejszości. Teraźniejszość, nawet uciążliwa, może być przeżywana i zaakceptowana, jeśli ma jakiś cel. Jeśli tego celu możemy być pewni. Jeśli to jest cel tak wielki, że usprawiedliwia trud drogi. Życie każdej i każdego z nas jest niewątpliwie naznaczone trudem, oczekiwaniami, rozczarowaniami, wysiłkiem. Ale przecież przezwyciężają te wszystkie nawet chwilowe niepowodzenia zwycięstwa nadziei. A wszystko dlatego, że jest ta ostateczna, fundamentalna. Nasze życie ma sens. Wiemy, dokąd zmierzamy. A ponieważ wierzymy w Chrystusa, mamy pewność, że On przyzna się kiedyś do nas i nas wprowadzi do szczęścia wiecznego. I stąd już jesteśmy zbawieni przez nadzieję. Spe salvi. Drodzy siostry i bracia, tę zbawczą nadzieję wyrażamy podczas każdej mszy świętej. Tuż po przeistoczeniu, tuż po tym, jak mocą Ducha Świętego Chleb staje się Chrystusowym ciałem, a wino Chrystusową krwią. Kapłan mówi: oto wielka tajemnica wiary. I wtedy wszyscy odpowiadamy: głosimy śmierć Twoją, Panie Jezu. Wyznajemy Twoje zmartwychwstanie, czyli głosimy Twoją Paschę, Twoje przejście z tego świata do Ojca, a jednocześnie oczekujemy Twego przyjścia w chwale. Oczekujemy pełni nadziei, że dasz nam szczęśliwą wieczność. To jest ta nasza nadzieja, którą wyrażamy podczas każdej mszy świętej. To jest ta nadzieja, która się w nas pogłębia. Ilekroć ze czcią słuchamy i najwyższym szacunkiem Bożego Słowa i karmimy się Chrystusowym eucharystycznym ciałem. To jest nadzieja, która każdego dnia odnosi w nas i dla nas zwycięstwo. I oto zwycięstwo dla nas samych, dla naszych najbliższych, dla wszystkich ludzi wierzących, którzy tworzą święty Boży lud. Módlmy się dzisiaj, drodzy moi, w tę uroczystość wniebowstąpienia Pańskiego. Amen.